Chyba parę tych żubrów tam jest. W niedostępnym miejscu nie ma jak ich zrobić dobrze. Dziwnie te drugie żubry wyglądają. Dziki. A nie, to żubry jednak. Na Ukrainie są. Rano poszedłem w góry na Bukowe Berdo. Wiało, tam jest zimno. Nic nie widać. Byki już nie ryczą nawet w górach. I wróciłem tu na dół. Może na grzyby pójdę jeszcze. Obiecałem komuś nazbierać. Wszakże dalej robaczywe. Dużo robaczywych jest, prawdziwki. Niby ładne dużo, a nie idzie nazbierać. Zobaczę do tych żubrów, może jeszcze z innej strony, co wymyślę.
Znam tego kozła. Chłop mi się pies go drapał. Kurde, takie ładne grzyby. Może coś z tego będzie. Jak już wspomniałem o grzybach, to coś powiem, pokażę. Zbierałem trochę, ale co się nałaziłem i co nawybierałem. Grzybów jest dużo, ale większość robaczywe. Takie to już są na bank robaczywe. No kurde, akurat ten się trafił zdrowy. To pierwszy, jakiego znalazłem takiego. A to ten już ma robaka. Szkoda chodzić, ale gościu przyjechał z daleka, prosił, żeby mu uzbierać. To uzbieram. Ale nic nie warte te grzyby. Odpadów jest tyle, że szkoda ruszyć. Naprawdę zachodu szkoda. Ja już tam dla siebie coś mam uzbierane. Ochłodziło się, może jeszcze będą, ale pewności nie ma.
Robaczywy. Dobra, kończę na dzisiaj. Tam mam już w wiadrze na dopełnienie tego wiadra. Wystarczy jak na dzisiaj. Czasem się uda z korzonkiem, a generalnie to czapki i to też gwarancji nie ma, że każda czapka będzie się nadawała. Chyba że bez okularów będą kroić i suszyć, tak jak ja to robiłem przy zbieraniu bez okularów. Zobaczymy.